Dziś porozmawiamy o różnych technikach, które stosują sprzedający nieruchomość lub pośrednicy, aby wywołać na tobie presję, byś szybciej podjął decyzję lub przystał na wyższą cenę. Jedną z popularnych zagrywek, które mają wywołać presję, jest zdanie: właśnie dzwonił ktoś inny z pytaniem o to mieszkanie. W tym momencie większość osób reaguje impulsywnie. Jedni nerwowo mówią, to ja biorę, inni z ironią, to proszę mu sprzedać. Tymczasem najlepsza reakcja to spokój. Nie zawsze jest to blef. Czasem faktycznie ktoś inny się interesuje daną nieruchomością. Problem w tym, że nigdy nie mamy pewności, czy ta informacja jest prawdziwa, czy to tylko element gry. Mnie również zdarzyło się nie rozpoznać takiej sytuacji. Uznałem, że to tylko nacisk i przez to kilka naprawdę dobrych mieszkań przeszło mi koło nosa. Dlatego kluczowe nie jest to, czy to blef, tylko jak potrafimy na taką sytuację zareagować. Można powiedzieć na przykład, rozumiem, rynek jest teraz bardzo aktywny. Ja też rozważam różne oferty, albo to dobrze, znaczy, że oferta wzbudza zainteresowanie. Ja spokojnie dokończę swoją analizę i dam znać. Taka odpowiedź rozbraja całą presję. Pokazuje, że nie reagujesz emocjonalnie, tylko podejmujesz decyzję na chłodno. Bo w praktyce to często tylko sugestia. Czasem ktoś faktycznie dzwonił, a czasem to po prostu element gry negocjacyjnej. Czasem rzeczywiście są inni zainteresowani, ale bardzo często to blef. Dlatego zamiast reagować impulsywnie, warto zapytać spokojnie, na jakim etapie są te inne rozmowy? Czy te osoby złożyły już ofertę cenową, czy dopiero oglądały mieszkanie? Czy mają potwierdzone finansowanie, czy dopiero sprawdzają zdolność kredytową? Wtedy warto obserwować nie tylko słowa, ale też ton głosu, zawahanie, to, czy ktoś odpowiada konkretnie, czy raczej kluczy. Czasem właśnie to, czego nie mówi, zdradza więcej niż cały komunikat. Negocjacje przy nieruchomościach to trochę jak partia pokera. Nie wiesz, jakie karty ma druga strona, ale możesz wygrać, jeśli zachowasz spokój, konsekwencje i świadomość własnych granic. I co bardzo ważne, nie zawsze wszystko rozgrywa się wokół ceny. Czasami to właśnie warunki pozacenowe mogą przeważyć szalę. Możemy zaproponować wyższy zadatek, żeby pokazać, że jesteśmy poważnym kupującym. Tutaj przypominam o różnicy pomiędzy zadatkiem a zaliczką. Nagrałem o tym film, znajdziesz go na moim kanale. Możemy wydłużyć termin przekazania mieszkania, jeśli sprzedający potrzebuje więcej czasu, albo zgodzić się na elastyczny harmonogram płatności. Takie elementy często są dla sprzedającego ważniejsze niż kilka tysięcy różnicy w cenie.
I właśnie tu często wygrywa nie ten, kto daje najwięcej, ale ten, kto lepiej rozumie potrzeby drugiej strony. Dlatego zanim wejdziesz w negocjacje, warto jasno określić, ile maksymalnie jesteś gotów zapłacić, jakie warunki są dla ciebie kluczowe i czego nie przekroczysz, nawet jeśli ktoś powie, to ostatnia szansa. Bo jeśli naprawdę jest tylu chętnych, mieszkanie i tak się sprzeda. A jeśli to tylko blef, to właśnie twoja spokojna, rzeczowa postawa może sprawić, że to ty wyjdziesz z negocjacji zwycięsko. W tej grze nie chodzi o to, żeby mieć lepsze karty, tylko o to, żeby nie dać się wciągnąć w emocjonalną licytację. Blef działa tylko wtedy, gdy druga strona reaguje impulsywnie. A spokojny, świadomy kupujący to najtrudniejszy przeciwnik, jakiego może mieć sprzedawca. Żeby oswoić się z rynkiem i zrozumieć, jak naprawdę wyglądają negocjacje, warto obejrzeć wiele mieszkań i złożyć kilka ofert, nawet jeśli nie zostaną zaakceptowane. Dlaczego? Bo każda taka rozmowa daje ci lepsze wyczucie rynku. Zobaczysz, jak reagują sprzedający, jak zachowują się pośrednicy, kiedy próbują podbić emocje, a kiedy naprawdę chcą sprzedać. Z czasem zrozumiesz, jak wygląda naturalny rytm negocjacji, co jest realnym argumentem, a co tylko próbą wywarcia presji. Po kilku takich próbach nabierzesz dystansu i pewności siebie. I kiedy przyjdzie moment poważnego zakupu, nie dasz się łatwo wciągnąć w emocjonalną grę. Kolejna typowa zagrywka, którą często słychać przy rozmowach o mieszkaniu, to zdanie. Mam już innych chętnych. To klasyczna próba wywołania presji i pośpiechu, żebyś podjął decyzję szybciej, niż chcesz. Najgorsze, co możesz zrobić, to zareagować emocjonalnie, paniką, to ja biorę, albo złością, to proszę im sprzedać. Dużo lepiej zachować spokój i odpowiedzieć rzeczowo. Rozumiem. W takim razie proszę dać znać, jeśli oferta będzie nadal dostępna. To krótkie zdanie działa świetnie. Nie wdajesz się w grę, nie pokazujesz presji, a jednocześnie zostawiasz sobie otwarte drzwi, jeśli faktycznie to był tylko blef. A przy wynajmie często pojawia się inny klasyk. To tylko formalność. Brzmi niewinnie, prawda? Ale to właśnie sposób na zlekceważenie zapisów i uniknięcie odpowiedzialności. W takich sytuacjach najlepiej zachować spokój i odpowiedzieć krótko, rzeczowo. Właśnie dlatego zapiszmy to w umowie, żeby później nie było niejasności. Proste, uprzejme, ale bardzo skuteczne. Pokazuje, że nie dasz się zbyć, a jednocześnie nie wchodzisz w konflikt. Czasem rozmówca nie próbuje cię przestraszyć ani zbić z tropu, tylko rozegrać emocjonalnie. Na przykład mówi, proszę zaufać, ja zawsze dotrzymuję słowa. To brzmi miło i wiarygodnie, ale w praktyce to sposób na wymuszenie emocjonalnego zaufania, zamiast konkretu. Najlepsza odpowiedź. Wierzę, że tak. Dlatego spiszmy to, żebyśmy obaj mieli jasność. Prosto, spokojnie, bez podejrzeń, a jednocześnie wracasz rozmowę do faktów. Drugi wariant tej samej gry to zdanie, to się jeszcze dogra.
Czyli klasyczne odsunięcie decyzji w czasie, test twojej cierpliwości i konsekwencji. Tu również wystarczy jedna zrównoważona odpowiedź. Pewnie, to ustalmy ramy, żeby było wiadomo, z czego startujemy. W ten sposób pokazujesz elastyczność, ale nie pozwalasz, żeby sprawa się rozpłynęła. Zachowujesz inicjatywę, bez presji i bez konfrontacji. Czasem usłyszysz coś takiego. Ja bym to kupił, ale żona się nie zgodzi na taką cenę. To typowy manewr, przesunięcie odpowiedzialności na kogoś innego. W praktyce rozmówca nie chce powiedzieć nie, więc chowa się za decyzją złej policjantki albo złego policjanta. Najgorsze, co można wtedy zrobić, to próbować przekonywać na siłę. Zamiast tego, spokojnie i rzeczowo. Rozumiem, to może porozmawiajmy razem, żeby łatwiej było podjąć decyzję. Proste, bez emocji, ale bardzo skuteczne. Zdejmuje z rozmówcy wygodną wymówkę i przenosi rozmowę z powrotem na konkrety. A teraz coś, co bardzo często słychać u dewelopera albo pośrednika. Tylko dziś taka cena. To nic innego jak próba wzbudzenia lęku, że stracisz okazję życia, jeśli nie zdecydujesz się natychmiast. Presja czasu to jedna z najskuteczniejszych technik, bo działa na emocje, szczególnie na strach przed utratą. Najlepsza reakcja to spokojna i zrównoważona odpowiedź. Rozumiem, że chce pan sprzedać szybko. Proszę jednak wziąć pod uwagę, że ja też chcę kupić rozsądnie. Krótko, uprzejmie, ale z klasą. Pokazuje, że potrafisz myśleć racjonalnie i nie dasz się wciągnąć w pośpiech. Kolejna kategoria technik to tak zwane miękkie zagrania emocjonalne. Z pozoru brzmią sympatycznie, ale ich celem jest przesunięcie ciężaru rozmowy z faktów na emocje. Pierwszy przykład. To dla mnie ważne, żeby trafiło w dobre ręce. To gra na sympatię, ma wzbudzić w tobie empatię i zachęcić, żebyś szybciej podjął decyzję, czasem nawet kosztem własnego interesu. Najlepsza odpowiedź. Rozumiem, też wolę, gdy mieszkanie trafia do kogoś, kto je doceni. Porozmawiajmy spokojnie o warunkach, żeby obie strony były zadowolone. To zdanie działa idealnie, nie odrzucasz emocji, ale od razu wracasz do konkretów. Druga technika to gra na autorytet. Ja już kilka takich sprzedałem, wiem, jak to działa. Tu chodzi o ustawienie siebie w roli eksperta i lekkie obniżenie twojej pewności, żebyś nie zadawał zbyt wielu pytań. Spokojna, pewna odpowiedź brzmi: wierzę, że ma pan duże doświadczenie. Ja z kolei wolę działać według własnego procesu sprawdzania, wtedy obie strony mają spokój. Bez konfrontacji, ale jasno pokazujesz, że masz własne zasady i nie dasz sobą kierować. Są też techniki, które mają obniżyć twoją czujność albo podbić emocje w inny sposób.
Z pozoru brzmią neutralnie, ale ich cel jest bardzo konkretny. Pierwsza z nich to gra na obniżenie czujności. Rozmówca mówi: wszystko jest w porządku, niech pan nie szuka problemów. Często chodzi o to, aby odwrócić twoją uwagę od pewnych negatywnych aspektów, zawstydzając cię. Najlepsza reakcja to spokojne, rzeczowe zdanie. Właśnie dlatego chcę sprawdzić, żebyśmy obaj mieli pewność, że nie będzie nieporozumień. Nie dajesz się wciągnąć w emocje, po prostu pokazujesz, że chcesz mieć jasność. Inną odmianą tej techniki może być pytanie, czy pan zawsze jest taki podejrzliwy wobec ludzi? Wtedy spokojnie odpowiedz. Nie, po prostu lubię mieć wszystko jasno ustalone. To zawsze wychodzi na dobre obu stronom. Kolejna technika to gra na idealizację. Kiedy słyszysz, takich mieszkań już nie robią, to sygnał, że ktoś próbuje zbudować w tobie poczucie wyjątkowości i delikatny pośpiech, żebyś szybciej podjął decyzję. Wystarczy spokojnie odpowiedzieć, zgadza się, ale rynek też ciągle się zmienia. Zobaczmy, jak ta oferta wygląda na tle innych. W ten sposób uznajesz emocje rozmówcy, ale od razu wracasz na grunt faktów. I wreszcie, gra na niedostępność. Kiedy pada zdanie, nie wiem, czy ja jednak sobie tego nie zostawię, celem jest podniesienie własnej pozycji i wzbudzenie w tobie pragnienia, że skoro coś jest trudno dostępne, to musi być wartościowe. A spokojna, dojrzała reakcja brzmi po prostu. Rozumiem. W takim razie proszę dać znać, jeśli decyzja będzie ostateczna. Jedno krótkie zdanie, a rozbraja całą grę. Pokazuje, że decyzję podejmujesz na spokojnie, bez pośpiechu i bez emocji. Oszuści, albo po prostu ludzie, którzy nie przywiązują wagi do formalności i mają niską świadomość prawną, często sugerują, że jesteś zbyt nieufny, że przesadzasz, że utrudniasz. Celem jest zawstydzenie ciebie. Chodzi o to, żeby wzbudzić w tobie poczucie winy, że oni są uczciwi, nigdy nikogo nie skrzywdzili, a ty obrażasz ich swoją podejrzliwością. Chcą, żebyś pomyślał, może rzeczywiście za dużo sprawdzam. I właśnie wtedy odpuszczasz, a o to im chodzi. Oczywiście, nie każdy, kto tak mówi, jest oszustem. Ale to zawsze sygnał ostrzegawczy. Nie daj się zawstydzić i nie pozwól, żeby ktoś zbił cię z tropu. Często padają wtedy teksty w stylu: ale pan dokładny, pan to chyba nie ufa nikomu, co? Albo, co pan się tak boi? To klasyczna próba zawstydzenia za profesjonalizm. Najlepsza odpowiedź? Spokojnie, z uśmiechem. Dokładność to moja zasada. Dzięki temu obie strony śpią spokojnie. Proste, pewne i bez emocji. A działa zawsze. W negocjacjach wygrywa nie ten, kto mówi najwięcej, tylko ten, kto słucha uważnie i nie daje się wciągnąć w grę emocji. Należy mieć świadomość, że sprzedaż nieruchomości prawie zazwyczaj wiąże się z silnymi emocjami zarówno po stronie kupujących, jak i sprzedających. Dla wielu właścicieli to nie jest tylko adres czy lokal, to kawałek życia.
Czasem ktoś spędził tam kilkadziesiąt lat, wszystko urządzał sam, inwestował czas i pieniądze. Bywa, że to efekt wielu wyrzeczeń, albo miejsce odziedziczone po rodzinie, z całą jej historią. Z kolei dla kupujących to ważna decyzja, zazwyczaj ciężko zarobione pieniądze albo pieniądze, których jeszcze nie mają, czyli z kredytu. Pamiętam, kiedyś kupowałem mieszkanie od kobiety, która rozwiodła się i przy podziale majątku z mężem zatrzymała dom. U notariusza w momencie, kiedy już dokończyliśmy transakcję, miała łzy w oczach. W tym domu wychowała dzieci, spędziła młodość. Dla niej to nie była zwykła transakcja, tylko symbol końca pewnego etapu życia. I właśnie dlatego warto rozumieć emocje, które pojawiają się przy sprzedaży i zakupie nieruchomości, bo występują po obu stronach stołu. Trzeba być rzeczowym, konkretnym, wiedzieć, czego się chce, ale nie krytykującym, nie deprecjonującym wartość oferty.